Witam serdecznie, Pasieka u Zbyszka. Pamiętacie, drodzy, jak zacząłem robić takie napisy, można to nazwać, napisy na ule z nazwą rodziny. No i teraz to tak wygląda. Ja wiem, że może to takie lepiej może intymnie gdzieś jakiś zrobić napisik pod daszkiem czy co, ale idę z daleka, wzrok mam słaby, <laughs> to <clears throat> prawie takie wielkie napisy z daleka, nazwa czerwona, czerwonym kolorem, opis krótki, kiedy ta rodzina powstała, czy to jest odkład, no takie najistotniejsze informacje. No i super. Mnie się podoba. Trzymajcie się, na razie. Pozdrawiam wszystkich.